Widzimy, jest nieprecyzyjne jest to rozpoznanie, bo o grzechu śmiertelnym nie stanowi tylko ważność materii, mała, wielka, tylko pełna świadomość i pełna wolność. Czyli jeżeli nie mam pełnej świadomości, mam jakoś, ale nie pełną, to nie może być grzech.
No ale to wynika z tego pierwszego, bo w tym pierwszym są te dwa warunki, a tu jest rozróżnienie.
No tak, ale jest, kto w podobny sposób grzeszy w rzeczy małej ma grzech lekki, czyli powszedni, czyli w podobnej rzeczy, ale pytanie jest, ale jaka świadomość i jak...
Czyli musi mieć, no ale to tam było powiedziane w tym pierwszym, że musi mieć świadomość. Czyli z tego wynika, tak czy nie?
No właśnie ja widzę, że należy dopowiedzieć, że grzech lekki nie jest tylko, kiedy jest świadomość, a materia nie poważna, tylko lekka, tylko może być materia wielka, ale nie będzie pełnej świadomości, albo jest pełna świadomość, a nie będzie pełnej wolności.
Świadomość.
Trzy warunki muszą się zejść w przypadku grzechu śmiertelnego. No ale to jest jako opis, no więc nie definicja, tylko opis. Zobaczymy, jak jest w definicji i jak jest dalej opowiedziane. Kto w podobny sposób grzeszy w rzeczy małej, ma grzech lekki, czyli powszedni. Grzech lekki popełnia również ten, kto przekracza przykazanie Boże w rzeczy wielkiej. Na przykład małe dziecko bawiło się ogniem i spaliło dom. No właśnie, ale nie całkiem świadomie lub nie całkiem dobrowolnie. No więc mamy, w opisie jest, nie? Że materia jest wielka, ale ponieważ świadomość nie jest pełna i wolność nie jest całkiem dobrowolna, to grzech nie jest ciężki. Mimo że spali dom, tak?